Wszyscy coś zrobili. A team i dead. Dobra, no to tym pierwszym deadem zakończymy pierwszy odcinek.
Nie.
Tak. Papa. Cześć, ja tu McPatryk tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiąt pięć i zapraszam do obejrzenia na już drugiego odcinka z serii Zagrajmy e, w Dark Messiah.
OfficialMichcio.
No dobra, już skacz. No, aleś ty z daleko skoczył.
Ale skakać!
Ale nie aż tak. Podczas tego odcinka już się dedasz. Na końcu pierwszego też tak było. Ty w ogóle mnie nie rozumiesz. Śmierdzisz. What the fuck? Ej, ej, do góry. I teraz szybko tu zamykaj. Zamknij. A tak, tak, kocham cię. Ale, uuu. To było podanie na klatę idealne, a ty je tak zmarnowałeś. O to, te, te czerwone, o to, to, ta, to, to jest takie coś, że to jest zmęczenie. Najlepszy moment tej misji. No teraz albo nigdy. Kochaj i tańcz. A teraz ta fajna scenka i muzyczka.
I płaczę teraz!
Jakieś czerwonymi łzami. Chyba usunęli mu. No. I cztery punkty umiejętności, no to się rozumie.
Może co?
Teraz może nie wiem.
E, może telekineza, a potem poduszka.
Może w telekinezę później.
Tu.
To nie, to, to, to zostaw. Weź walkę z... Albo... Dobra, już się wzięło. Za dużo czarów nie bierz, bo w te, y, jak grałeś, to za bardzo zdupiłeś tymi czarami. O.
Ja będę chodził w poduszce.
No se w dupie tym pogrzeb.
Będzie ci przynajmniej ciepło w dupę. <laughs> Tam masz jeszcze chlebek. Pieczony. Na wolnym ogniu.
Gdzie?
Dobra, idź już. Tu już nie ma nic. Ach. Płonie ognisko w lesie. Tylko że nie w lesie. Książkę zostaw. Ej, tam masz tę skrzynię. No nie baw się ogniem. Bo będziesz w nocy sikał. Mogli tu by zrobić jakąś animację fajną. We wszystkim jest, tylko nie w tym. To ma być fajne. Pierwsze wczytywanie. Kopnę cię. Mam nadzieję, że to wczytywanie nie będzie tak długo. Na razie wam MIchcio pośpiewa. Pofiluj trochę. Zaraz nos dostaniesz. Śpiewać, nie wstydź się. Jakoś cicho śpiewasz. Ja nic nie słyszę. No. Ej, tu masz y, łuczek zostaw. A mogę zostać. Kija nie bierz nawet. On jest cienki. Dobra, ej. Ej, na dół. Kulturalnie. Do łóżka chcesz iść. No, bez no weźcie, bo cię... Idź, bo cię kopnę. To tarczy nie musi zbierać. Nie. Nie, bo masz łuk, debilu. Dalej, no teraz ściągnąłeś. Nie masz miecza. Nie możesz mieć sztyletów. No ty jesteś geniusz. Nie możesz mieć... Ej, tu masz coś leży jeszcze. Nie, nic. Zosta... A, masz jeszcze skrzynię.
No i tu idź. Aha.
Tarcza to masz. I więcej ci ich nie potrzeba. Zostaw krzesełko. I krzesełko połamałeś. O, widelec. Nie zawaham się go użyć. Znaczy, ty się nie zawahasz go użyć. Ja nie zawaham się o tym powiedzieć.
Ej, dobra, ej. Gdzie ty idziesz? Tam. Ej, czekaj, czekaj, czekaj. Przytrzymaj mikrofon. Nie idź tam jeszcze. Geju. A to się pieprzy.
Chcesz domki?
Nie. O, przestań, geju.
Co tu odwalasz? Ała.
Dzieci. Nie przeklinaj.
Hmm, miasto.
Co się pisze na imprezę z ciastem? I z miksturkami leczniczymi. Ja to naprawię. Dobra, za to, że oglądam Juniora i Zachy. A cześć. Ej, a umyjesz mnie? Ej, umyj mnie.
Tam coś masz, jakieś pranie. Weź się wyjmij. Skubane nawet wyleciało, jakieś matrixowe.
Przyklejone. Leć, pranie, na wolno. Tyś chyba dostał.
Uciekaj!
To nie ja. Ej, no... Cześć.
Czy lubisz dżem?
Tak.
Czemu na chatę wbijasz?
Nie chcę na chatę wbić. Co? Czy ja zrobiłem co? Że ja? O co teraz chodzi, bo zgłupiałem.
Czemu się wracasz?
Ja się nie wracam. Nie, nie, się wracam, ale idę tędy. Skoczę. A, nie jestem już.
Dobra, daj mi to, bo cię zaraz...
Nie, czekaj, czekaj. Ja to naprawię. Nie, nie.
Daj dziecku YouTube.
Tak. Ej, gdyby nie ja, to byśmy nie... A nie, gdyby teraz, gdyby nie ty, to byśmy nie nagrywali, a gdyby nie ja, to byś w ogóle nie słyszał, co to jest nagrywanie.
Po co?
Dla jaj.
To ty ich nie ma. Tam jeszcze masz na szafce. Ale weź talerz kulturalnie, a nie.
Kulturalnie... Co? Pierdziel się.
Skubany zgwałcił jakiegoś chłopczyka.
Ty masz... Ej, ła, ja cię pokonam. A widziałeś to, jaki ninja? A traf mnie, to cię trafię.
Teraz pokradnę wam sok z gumi jagód.
Sok z gumi jagód. To mój tekst.
Ej, za dużo. To trochę podpieprzam. Już nie ma. A teraz będziemy jechali na sokach z gumi jagód.
Ale ja wymyśliłem to sok z gumi jagód.
Nie pieprz. Dobra, ty wymyśliłeś. Prze przepraszam za wykorzystanie to. Co tak leżysz?
Ciota!
Nie wiedziałem, że on ży... Myślałem, że on nie żyje. Nie moja wina. Moja bardzo wielka wina.
Nie, nie, na, nie naprawisz tego.
<laughs> Moja wina, moja wina, moja bardzo wielka wina. Wybacz mi. Wybaczysz mi?
Nie?
<laughs> Dobra, ej. E, chyba dochodzi. No nie przesadzaj, geju. Facepalm, ludzie, facepalm. A to się samo tak się stało. Wal się, geju. Boże, z kim ja nagrywam? Z miłą chęcią.
Czemu masz piętnaście H P?
A tego to ja nie wiem. Bo wczytałeś, geju. Mówiłem, nie wczytywaj. To ty nie, muszę wczytać.
Dobrze mnie to.
Teraz tu cię zgwałci, uważaj. Ej, uważaj, on tu gwałci, nie? Niewinne dzieci.
Nie!
Jej, rozdział drugi.
Nienawidzę tego rozdziału drugiego.
Co?
Nienawidzę rozdziału drugiego.
Mhm.
Wiesz czemu?
Czemu?
Bo jest drugi.
<laughs> No właśnie, to było bez sensu, dobrześ powiedział. I musisz mi to robić. Wiesz, że ja po dwóch się gubię. Wiesz, ty chodziłeś gdzieś do podstawki dwadzieścia dwa, a ja tam nie doszłem. Ej, on cię gwałcił, nie? Cię ubierał na szybko. Tu weź to... Ej, idzie gościu. Kopnij go ze schodów. Albo też go tak ci. No kopnij go ze schodów.
No kopnij go ze schodów. Mogłeś go dobić. No i teraz szybko go dobij, bo pójdzie po e, koleżanki. A nie, gość. A, już, już nie żyje.
Nie wiem.
A więc to takie buty. Wal w to, nie w niego, tylko o w to. O. I gość, ej, on żyje jeszcze. Już nie. <laughs> Już go zabili. Ja tu widzę, o. Gumia. Ej, to ćpuny jedne jechały na sokach z gumiarki. O, będzie pieczone mięsko. Co chcesz, nóżkę, rączkę czy pierś? A może parówkę?
Coś tam.
Co?
To coś wyleje?
Woła przyjaciół. Coś. A teraz. A widziałeś jeszcze, a ranne, czy do... Idź do kibla. Zajęte! Dobra, ej, ej, ej. Już się piecze. Tu masz dwie skrzynki. Dobra, nie... Nie jesteś, kurde, o Bruce Lee.
Ale to trzeba.
Po co to robisz? O, dostał w czapę. A jak się z tym czujesz, że cię dobiliśmy? Podejdź do tego. Do, masz do tego podejść, nie to kopać. Nie wiem, <laughs> zobaczymy, czy cię zabije. Wiem. Po co ci słój z oliwą? Z oliwek. Czy ty Pascal jesteś? No to e, na teraz to my se tak zakończymy se. I wrócimy za chwilę. Pa, pa!